Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Jumping Pet Simulator i długo pytaliście mnie, kiedy będzie jakiś kolejny odcinek. Proszę bardzo, jest dzisiaj, ponieważ dzisiaj wyszedł sekretny update do tej gierki. No i słuchajcie, sprawa jest taka, że wraz z tym update'em, co prawda nie mam aktualnie żadnej plakietki, więc nie mogę wam tego potwierdzić i póki co dalej jestem w media, ale zostałem przyjęty jako partner, więc będzie jeszcze oficjalny film z bycia partnerem, bo aktualnie chyba zapomnieli mi to po prostu dać, ale widzowie, jest już kodzik, który koniecznie musicie wpisać, ponieważ jest to peciszek dla was dosłownie ode mnie. Jak chcieliście mieć peta ode mnie, jest jakby kodzik merez i na Merezie mamy sukces i zobaczmy, jak on wygląda. Ja tego nie widziałem, w sensie Yoshi mi tego nie likował, żebym po prostu sobie tutaj zareagował, więc sprawdźmy, jak ten peciszek wygląda. Zobaczycie, co wybrałem i czy wam się w ogóle to spodoba. Zdejmujemy wszystko i po prostu sprawdzamy mojego kochanego, słuchajcie, slocika. No, slocika dlatego, że jest to, słuchajcie, partner, proszę bardzo, mam Hanka, Merezik i jest to taki leniwiec z plecaczkiem, zobaczcie, w ten sposób tutaj to wygląda, także naprawdę mega leniwiec, zobaczcie, jaki tutaj słodki i naprawdę wygląda cudownie. W sensie, ja się, ja się tutaj spodziewałem dobrej roboty, ale to, to już w ogóle jest mega. Zobaczcie, takiego pecika, który ma oczywiście jak innych partnerów pięćdziesiąt mocy. Na start bardzo dobry pecik, jak zaczynacie w jumpinga, to bierzecie sobie różnych partnerów właśnie peciki i po prostu ciśniecie na chmurkach, więc tutaj z moim synkiem mogę po prostu teraz sobie skakać. Brakuje mi tylko tej plakietki partnera, no po prostu zapomnieli, zakładam, więc tutaj wiecie, po prostu się przypomni i wtedy zrobimy jeszcze oficjalne bycie partnerem, więc mega mi miło. Oczywiście jak najbardziej zamierzam dużo nagrywać z tego trybu. No nie jest to niczym nowym, bo nagrywamy zawsze dużo i słuchajcie, to jest pierwsza rzecz, którą tutaj widzicie, nowa w tym update'cie, ponieważ mamy taki frenzy time i podczas tego frenzy time, ja na razie nawet nie skupiam się na wbijaniu tych punktów, znaczy coinów, bo chodzę tylko moim pecikiem, to prawie nic nie dostaję, no jak na moje to jest bardzo tutaj słabe, ale oczywiście blokujemy, bo on, widzowie, będzie mega dużo wart, w sensie jakby no po prostu to jest taki partnerski peciszek. No może nie mega dużo wart, bo można zawsze go odebrać, ale kto wie, czy później tego nie wyłączą, czy coś. I generalnie są takie nowe chmurki, które są dosłownie takimi chmurkami burzowymi i tu dostajecie i gemy, i coiny, zauważyłem. Frenzy Time daje, tam wam, daje wam też speeda, więc tutaj naprawdę bardzo fajny taki Frenzy Time. No i mamy mojego partnerskiego pecika, to mnie najbardziej tutaj jara, no po prostu cudownie wygląda. Ten plecaczek tutaj mega siedzi, w ogóle jak on się wydłuża, to też to dość zabawnie wygląda, patrzcie to, dobra, także mega, tutaj bardzo, bardzo duże postaranko. Fajny leniwiec, podoba mi się Merezik leniwiec, który, no to jest taka troszkę odwrotność, bo wiecie, jeżeli chodzi o filmy na moim kanale, to są co chwilę, a tutaj mamy leniwca, więc fajnie myślę to tutaj współgra ze sobą, że tak powiem, nie wiem. W każdym razie największym, słuchajcie, największą rzeczą będzie też nowe jajco, które macie dostępne tutaj na spawnie i generalnie to jajko ma takie jakieś, nie wiem, burzowe, neonowe pety. Nie, nie wiem, jak to dokładnie nazwać, zaraz sobie sprawdzimy ich nazwy, ponieważ oczywiście mam tryliony tutaj coinów, chciałem powiedzieć już gemów, mam tryliony gemów, więc na spokojnie sobie ogarniemy, tylko załóżmy jakieś potężne peciszki z lakiem. Mam tutaj całkiem fajne te pety po dwadzieścia procent, po dwadzieścia pięć procent, także powinno się ładnie udać, kolejne dwadzieścia procent i w tym momencie odpalmy sobie też oczywiście potkę na luck boosta. dwadzieścia minut myślę wystarczy, no i ciśniemy, zobaczymy, jakie nam wypadną za pierwszym razem. Uwaga, E, a nie, musimy jeszcze otworzyć dwieście Hell Eggs. No dobra, to ciśniemy szybciutko. Tego się nie spodziewałem, ale mam oczywiście, wydaje mi się, czekajcie, dwieście, no to nie będziemy mieli za dużo na opening tak naprawdę. E, Skullheady bym chciał, Anubisa też bym chciał, więc myślę, że możemy próbować, bo jeżeli w Skullheadzie padłoby mi tutaj, wiecie, zrobiłbym go, zrobiłbym go do Golden i później padnie mi dwadzieścia pięć procent coin, to naprawdę będzie potężny. Także otwieramy i oczywiście te Hell jajeczka sobie otworzymy. No dwieście musimy wydać te, więc tak naprawdę zostanie mi sto ileś chyba. W sensie sto coś. Ja sobie tutaj otworzę szybko i zaraz widzimy się przy tym nowym jajku. Mamy Skullheada, bardzo ładnie. Także zaraz widzimy się przy nowym jajku, zobaczymy, jak tam będzie dropiło. No oczywiście za dużo nie otworzę, ale na pewno zrobimy kolejny odcinek, w którym będzie większe otwarcie tych nowych jaj na respie, na spawnie i dodatkowo oczywiście będzie już może znaczek partnera, widzowie. Więc tak, oficjalnie jestem partnerem, ale tak nie do końca oficjalnie, bo jeszcze go nie dostałem. Ale peciczka macie, więc wpisujcie merez, widzowie, odbierajcie, bo będzie mi bardzo przykro, jak nie odbierzecie Mereza do swojego eku. Także koniecznie musicie mieć tego leniwca, jak się utożsamiacie z tym, że lubicie spać, widzowie, to koniecznie musi wam leniwiec Merezik wlecieć do ekwipunku. Ja otwieram dalej, no i co? No i za niedługo oczywiście, jak widzę was na publicznych serwerach, to możecie pisać, że siema, ja fan, czy dasz peciszka. Ja wam dam jakiegoś, bo mam tutaj sporo dla widzów, że tak powiem, nawet takie baty po dziewięćset M, także piszcie śmiało, jak jestem na publiku, piszcie do mnie, ja już sporo tych petów rozdałem. Jak będzie mailbox dodany, to na pewno będę rozdawał bardziej, wiecie, na odcinkach, bo wtedy mogę po prostu pokazać, komu wysyłam. Aktualnie mailboxa nie ma, no i chodzenie po serwerach, no tak, no ciężko by było tak rozdawać, wiecie, w nikach z komentarzy, ale mamy nadzieję, no w sensie mamy, no ja mam nadzieję, że za niedługo będzie mailboxik i będzie łatwiej. Dobra, otwieramy dalej, no i lecimy zaraz na nowe jajca. W ogóle ile ich otworzyłem, bo zaraz się okaże, wiecie, że tak naprawdę mam już to zrobione. Dobra, widzowie, mamy to, otworzyłem sobie jedno jajko tak kontrolnie, no i mamy U W kaktusa, który jest dosłownie taki, zobaczcie, wojdowy. To są wojdowe peciszki, także wojdowy peciszek jak wygląda wam, no teraz nie pokażę, bo mamy na laka założone, więc ciśniemy, otwieramy ile się da. Mamy Void Kapibarę, która ma, czekajcie, Void Capybara jest tutaj, tak? dwa procent ma, dobra, fajnie. Void Cactus to jest basic. Mamy rare kolejny, fajnie jakby wypadł ten dragon, chociaż jeden, żebyśmy mogli zobaczyć na odcinku, okej. Void Squirrel to, to ten pierwszy, dobra, jednak się nie cieszę, myślałem, że wypadło coś grubego, ale jednak nie za bardzo. Void Squirrel, Void Capybara, Void Unicorn, dobra, mamy tego ze znaczkami zapytania. Oczywiście mamy też tutaj Secreta, jak widzicie, jest to jakaś Kitsune z tego co widzę, ona bardzo jest podobna właśnie tej Kitsune, nie pamiętam jak dokładnie się nazywa ten peciszek, no ale jest tutaj ewidentnie jakiś lisek, że tak powiem, jeżeli można to tak nazwać. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tego smoczka, Void, Void Dragon po prostu to zakładam będzie, tylko nie wiem, czy go dostaniemy. Na razie sobie otworzymy wszystko, przerobimy na Golden i na Silver i zobaczymy, jak to odda. Czy to będzie jakkolwiek potężne, jeżeli chodzi o bycie w Golden, czy nie. O, Frenzy się odpaliło. Ej, w ogóle czasami mnie to całkiem straszy, w sensie, wiecie, tak nagle się odpala. Dobra, i teraz już otworzymy tylko dwa jajca, więc jedno, uwaga, i drugie, kapibarka. To kapibarka jeszcze okej, nie? Sprawdźmy kapibarę. sto jedenaście M, dwieście jeden Void Unicorn. No niestety nie przerobimy go na Silver ani Golden, ale przerobimy to podstawowe, więc zobaczmy, jak dużo one mają. Jak kapibara dużo ma na Silver?
Uwaga, obczajamy to. Oczywiście do indeksu to też wlatuje, więc mega. trzysta dwadzieścia osiem M. Ej, no one są drogie, a jakoś tak szału nie robią póki co, bo wiecie, jakby patrząc na to, że w Hellu mamy Skullheady, które w Golden mają pięć osiem B, a tutaj taki na przykład secret w Heaven, mega wam polecam w ogóle otwierać secrety w Heaven, bo bardzo leci i nie jest tak drogo i to najlepiej w Silverze od razu, żebyśmy, żebyście później mogli robić na Golden. Ja tak sobie zrobiłem, wiecie, moc na aktualny moment, który mam, a nie, teraz mam pięćset dziewięćdziesiąt sześć, ale mam sto siedemdziesiąt trzy mocy chyba, zaraz wam pokażę. Także tutaj szybciutko przerabiamy te kapibarki, zobaczymy, jak dużo one mają na Golden. Jeżeli nie mają jeden B, to, to słabo wydaje mi się, ale zobaczmy, może tutaj jakoś siądzie. One też chyba nie mają bonusów. Czekajcie, dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. No ciekawe, jakby Golden Void Capybara. No dobra, czyli ona ma jeden B, nawet nie. A ten Anubis zwykły sekretny ma tyle. Tutaj Silver Skullhead ma dwa B. Wydaje mi się, że dwa tryliony, czekajcie, dwa tryliony za to, a tutaj mamy, czekajcie, ile? W Hellu mamy jeden trylion, tak? No to takie troszkę, nie wiem, średnie chyba? Albo, albo ja tego nie rozumiem po prostu jeszcze i muszę ogarnąć, o co tutaj dokładnie chodzi, bo czekajcie, jak, jak tutaj mamy z tym? Z Voidem, dobra, mamy Voida, czyli mamy te Voidowe oczywiście, no Void Kitsune na pewno ma dużo i Void Dragon też. Jeżeli chodzi o epiki, basiki, o rare, no to nic specjalnego tak naprawdę. Bo tutaj one mają mało mocy. No nie dla mnie, jakby nie są dla mnie, ale widzowie, uwaga, są oczywiście dla was. Ja wam chętnie je rozdam, także jak mnie znajdziecie na publicznym serwerze, piszcie koniecznie, to dam wam też te voidowe. No dużo się płaci za te jajka, ale jakoś tak szału nie ma. Nie wiem, no przynajmniej dla mnie, ale być może jeszcze tego nie rozumiem i rozgryzę to w następnym odcinku. Zróbmy jeszcze golden, takiego kaktusika, a nie, jeszcze jednego, bo tak wiecie, ja osiemdziesiąt procent, w osiemdziesiąt procent to nie wierzę, bo to przeważnie nie wchodzi, także później mi jest przykro. Dobra, zobaczmy kaktusa. Zresztą zobaczmy, no do indeksu też zbieram, także wiecie. Dobra, kaktusik ma, uwaga, w golden... Gdzie on jest? Tutaj. sześćset osiemdziesiąt, Golden Void Cactus. Jeszcze mamy te squirrele, ale chyba squirrel nie dam rady ogarnąć, bo mamy ich dość mało. Czekajcie, jak sobie zrobimy może po dwie, czy coś takiego. Dobra, jest sukces. Kolejne tutaj ogarniemy trzy. Kolejny sukcesik i dwie, czy wpadną? No wpadły, dobra, ładnie. I Squirrel tutaj na osiemdziesiąt, ładnie, dobra, wpadło. Czyli mamy wszystkie w indeksie prócz tych takich najlepszych. Void Unicorna oczywiście sobie zostawię. Tu przerobię Void Capybara, żebyście wy mieli. Czekajcie, w ogóle na chmurce powinienem latać. I teraz tak, mamy tutaj w taki sposób, tutaj kolejne, okej. Kolejny kaktusik jeszcze. A nie, jaki kaktus, kapibara, co ja gadam. E, Unicorna nie robię, bo się boję, tak szczerze. Widzicie, zrobiłem jednego i failed, także nie fajnie. Dobra, kolejny. I tu wam rozdam, jak chcecie, to wam to rozdam jak najbardziej. Jeżeli chodzi o te kaktusiki i o, o kapibarę. Kapibara, kaktus, squirrel sześćset dwadzieścia sześć, okej, całkiem nieźle. Więc te voidowe unicorny to też nie będą zbyt takie mocne, ale już taki smoczek z tego jajka będzie się opłacał. Ten smoczek albo kitsune na sekrecie. Także tutaj trzeba będzie do tego dążyć. Ja na pewno sobie ogarnę farmę przez noc, więc będzie ok. Już wam pokazuję, jak tutaj wyglądają moje najlepsze pety. No generalnie te wszystkie sky, czyli te sekrety sobie zakładam.
No tego zdejmuję, czekajcie. I sobie daję, no wiadomo, jak macie dużo procent coinów, to one są lepsze przeważnie. Na przykład taki sześćset pięćdziesiąt M, ale ma dwadzieścia pięć procent coinów i to o wiele więcej pet damage daje. Taki, taki tutaj tip ode mnie. sto siedemdziesiąt trzy B, widzowie, to jesteśmy aktualnie na miejscu piętnastym, nie, na szesnastym. Na se-, na, na szesnastym albo... Albo na szesnastym, albo na siedemnastym. Zależy, gdzie nas umiejscowi, bo mogę zepchać tego kolegę tutaj na szesnastym i będziemy szesnasty albo siedemnasty. No w każdym razie bardzo dobre miejsce, wydaje mi się. Weźmy sobie też Portable Pet Index, bo wydaje mi się, że powinienem to wziąć. Jeszcze muszę Better Auto Jump sobie kupić, ale to sobie ogarniemy później, bo słyszałem, że tutaj będzie ciekawa sprawa z tym Pet Indexem Portable. Polecam wam sobie wziąć, nie będę zdradzał dlaczego, ale naprawdę jakby to może być ciekawe. Voidowo mamy tutaj takie coś, no dobra, i partner jest Merezik, prawda? No jest już Merezik, zobaczcie, jaki elegancki leniwiec, także ogarniajcie sobie kodzik z merez, no oczywiście merez wpisujecie i tyle, no i widzowie co, no i fajnie, no jesteśmy partnerami, także ciśniemy z tą gierką, tym bardziej, że jest bardzo przyjemna do grania, prosta sprawa, także o, elo napisałem, a to, bo to ja, dobra, nieważne widzowie, <laughs> nieważne, także dzięki za obejrzonko i siema.